Hej, hej, witam Was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam Was na kolejny odcineczek Farminga 22 na Osinie. I dobra, trzeba przestawić go na pszenicę. Dobra, mamy. Czy ja mam gdzieś, mam tu w tym ustrojstwie mam nasiona, ale chyba mam na sklepie. Podjedziemy na sklep, zobaczymy, czy tam są nasiona. Nie, trzeba będzie kupić, kurde, czekajcie. Zobaczmy w ogóle nasiona. Ziarno 800, spokojnie mi starczy, kupujemy. No, zostało mi 450 eurasków. A to z takiej przyczyny, że zakupiłem pole. I pszenica pójdzie tutaj. A na tamtych dwóch polach, małych, mniejszych pójdzie sorgo. Na wiosnę, także tak to będzie wyglądało. Jedziemy sobie do szklepidła. Zasypiemy sobie zbiorniczek. Powiem wam, jak nie było, to nie było. Jak teraz, to na testy można maszyny wyciągać. Oczywiście wiadomo, że tam się pokazuje to na kanale, no to też reklama, no bo muszę zareklamować. No ale proszę bardzo, zobaczcie, jaki ładna talerzóweczka. Tu mamy wapno jeszcze, muszę je kurna są zabrać. Ładna talerzóweczka, 6 metrów. Rzekomo 180 koni. Mam nadzieję, że nasz Masej sobie poradzi. No w sumie to jeszcze tam zapas koni jest, no ale żeby go szczypować, to są potrzebne pieniądze, a tych pieniędzy w tej chwili, jak widać na załączonym obrazku, u mnie nie ma.
Co najciekawsze jest, do tego siewnika mam duży zapas, a też ten ciągnik nie chodzi tak, jak bym chciał, żeby chodził. Skład jest ładny. Przy okazji sobie nawapnowałem trochę, jak tutaj jeździłem. No i właśnie, człowiek przyzwyczajony był do tych małych sprzętów, to się wjeżdżało, teraz to jest większymi, to trzeba uważać. 6 meterków. I siejemy. Kurna, mam nadzieję, że tego nawozu wystarczy. Nie starczy, to trudno, nie mam nawozu więcej. A za 400 nie kupię. Dopiero jak się czas przewinie, że mleko się sprzeda, trochę tej soi, to wtedy tak. Tam mamy rzepaczek i na tym małym kawałku też jest rzepak. Ale ten rzepak teraz, w przyszłym sezonie go na pewno nie będzie. Także moje to ja sobie mogę spokojnie pojeździć po tym. To pole będzie połączone razem z tamtym. Z tym, co teraz robię. No, nie tak mocno. Kurde, coś jest. Coś mi się buguje kierownica dzisiaj. Jeszcze kawałek. A czy ile tu kamieni jest. Te kamienie w przyszłym sezonie wypożyczymy maszynę i zbierzemy całości i dobra.
W tym sezonie nie wypożyczę, bo po prostu nie mam hajsu. No. Żebym tam po sąsiadowym nie jeździł. Czekajcie, musimy zrobić tak oczywiście. No jest, za dużo jest tych kamieni. Chciał, nie chciał, w przyszłym sezonie będziemy musieli je zebrać. Najgorzej, że tam kurna są te kamiuchy, ich się nie pozbędę. Jak to będę zaorywał, to mogę co raz w te kamiuchy przywalić, więc tam dobrze jakby jakieś drzewo posadzić, żebym widział, gdzie to jest. Pomalutku gospodarka mi się rozwija, no. Ciężko z hajsem jest, bo jest, ale jakoś tam do przodu idziemy. Maszyny coraz lepsze, pól troszeczkę już się zbiera. Kredytu tyle, że moje wnuki będą spłacać, ale kombajnowy jest, jest ciągnik prawie nowy jest, jest.
No ciekawe, czy zdążę na tym odcinku. Powinienem dać radę obsiać to pole całe. Jeszcze nawet nie wiem, ile mam tego odcinka w tej chwili. Zresztą wałami się tu wiedzie, to też troszeczkę się tych kamieni wgniecie. No jeszcze kurde, kawał pola zostało, mogę naprawdę nie zdążyć. Trudno, nie zdążymy, to nie zdążymy, no. Co poza odcinkiem zrobię. Teraz to wszystko elektronika, kurde, nie wiem, spojrzeć na tych ciągnikach, to wszystko dotykowe panele i masakra. Czy trochę to wymyślą, że będziemy jedli bezdotykowo.
No, trzeba będzie ścipować ten ciągnik, żeby więcej mocy miał. Ale on i tak ma dużo mocy, on nie powinien mieć problemu. Dobra, tam nie będę w ten sposób cofał, bo to szkoda. Tu sobie jedziemy co drugi. A później też się będzie jeździło co drugi. Oby mi tylko kurna nasion starczyło. Bo jak mi zabraknie nawozu, to pies gonił. Ale jak mi zabraknie nasion, to się wkurzę. Chociaż w tym starym siewniku mam. Jeszcze coś to najwyżej się wysypie i już. Tak na skraju bankructwa prawie. O, całkiem spore pole.
O, Tomo w Cyberpunka tłucze. Pozdrawiam, Tomo. Jak oglądam się czasami, bo tych kamieni tyle, że kurno, żeby mi się tutaj nie poniszczyło, nie pozapychało, nie porozpierdzielało. Se tu pojedziemy prosto, a ten winkiel to sobie później zrobię. Kurna, drzewo. I całe te pole jest tak po skosie. Nie jest prosto. Do GPS-a przynajmniej, no. Jak wiemy, GPS podstawowo ustawia się do siatki mapy, czyli pola nie są robione tak, jak prowadzi siatka, tylko po prostu tak, jak pasowało, żeby były, czyli nie wiem, czy, bo ta mapa chyba nie jest realna, ale w 19 była to jedna z lepszych map, a jeśli chodzi o 22, to jest jedyna mapa. Kurna, 190 kilo mi zostało nawozu. Lipa jak nic.
No teraz jak przyjadę, to już trzeba będzie poprzeczniaka zrobić. Sorki, niechcący nacisłem pauzę. No ze względu na to, że teraz rzadziej odcinki, więc troszeczkę dłuższe, nie po 15 minut. Być może kiedyś wrócimy do odcinków, które miałem powyżej godziny. Ale to na pewno nie na tym sprzęcie. Teraz to ja tak się cieszę, że w ogóle da się tu cokolwiek nagrywać. No zostanie ten cypelek. No i tutaj coraz szerzej. I powiem wam, że chyba starczy mi i ziarna, i nawozu. Do wiosny, zanim będę siał sorgo, to spokojnie jeszcze będzie, przecież i trawę sprzedam. Właściwie kiszonkę. Później mleko. Więc na nasionka i nawóz będą pieniążki. I na raty, żeby spłacić sprzęty też powinno mi wystarczyć. Aby pożyczki nie będę spłacał na razie będzie wisiała.
Dobra, pojedziemy sobie w ten sposób tamtą. Sąsiadowym patrzę, czy tylko czy nie widzi. Kurde, podnieś się. Sam się opuścił. Na szczęście nie zdążył się całkiem opuścić. Małe jakieś niedociągnięcia jak zostaną, ja nie będę specjalnie jeździł, bo to ja więcej paliwa spalę niż później bym zarobił na tym. Tak samo jak tu nie będę wracał przy tej miedzy. Po prostu szersza miedza zostanie. No i pole na odcinku obsiane będzie.
Jak mówię, są te kamienie, to tu się przy nich nie będę bawił. Jakieś drzewo też posadzę, bo później jakbym coś, jakąś kukurydzę tu obsiał, bo tej miedzy tu nie będzie, i tamtej, to będzie jedno wielkie pole, to mogę tych kamieni w kukurydzy nie zauważyć. A jak będzie rosło drzewo, to będę widział. Teraz mamy dwóch sąsiadów i obaj są objechani moim polem dookoła. Na razie to ja bym to postawił z tej strony. No, tu mam nasiona. No. Dobra, na razie ja go sobie tu postawię, bo on będzie schowany tutaj. Zamiast tego siewniczka. A ten jest nawet pusty. Więc on pójdzie do sprzedania. Wystawimy go tutaj. Może ktoś go kupi, nie? Dobra. I tutaj on może stać. Tak mam ugadane, że tutaj mogę rzeczy wystawiać w razie czegoś.
Dobra. Później się przywiezie, kartkę przyniesie i będzie dobrze. Dobra, jadę sobie teraz do sklepu. Podepnę talerzówkę i pojadę skończyć tam to pole, talerzować. No, trafiła się okazja, żeby ją tamtą sprzedać, to tutaj miałem na testy, więc wcale się nie zastanawiałem. Gościu widział, jak pracuję, przejechał nawet kawałek po polu, stwierdził, że talerzóweczka czy coś gancuś bez mrugnięcia okiem wziął. Dobra, kable są. Włączę na miniaturkę, nawet sobie taką strzelę, bo nie wiem, czy zrobiłem. Dobra, moi drodzy, ja będę kończył odcinek w tym miejscu. Bo muszę też odciąć od komputera, bo teraz nie siedzę już godzinami, siedzę sam tylko tyle, ile nagrywam. Czasami sobie pogram. I to wszystko. Dobra, do zobaczenia. Cześć.